Ty złapałeś chyba dużo takiego dobrego kontaktu z lewym, jeśli chodzi o taką wzajemne dogryzanie, wzajemne szyderki, nie?
Lubię lewemu tam wbić szpileczkę, jak tylko mogę.
I nawzajem chyba.
Gdzie dołączasz, Świder?
Do najmniej technicznych. <laughs> Ale lewy mówi, że ja oszukuję zawsze. Ja zawsze mówię prawdę.
Pamca w ogóle on jest taki ściemniacz, że to jest niemożliwe. No, dawaj. A i mówiłem, że tak pierwsze. Jezu, ty nie masz powiedzieć chociaż raz prawdy? Raz prawdę powiedz.
Pierwszy raz przegrałem w tą grę.
Tak, chyba dzisiaj.
Przyrzekam, pierwszy raz. Nie, lubię szpileczkę, Pucha też lubię.
I wyliczcie mu te bramki z Carabao Cup? Nie no, bramka na Cardiff w Carabao Cup.
Ale dobrze, lewy się trochę odnalazł. W naszym towarzystwie, myślę, z młodzieżą.
Chodź, pyry, pyry, chodźcie. Dobra piła, ale dobra. Daj jeszcze raz. Czekaj, bo ślisko. No. Masz.
Nie no, fajnie, fajnie, fajną mamy atmosferkę przy stoliku, śmiesznie jest, także nic, tylko czekać do czerwca.